Ze względu na pracę ojca, Honoka kilka razy zmieniała szkołę. Kiedy przyjaciele z poprzedniej klasy zerwali z nią kontakt, zraniona dziewczyna postanowiła nie nawiązywać więcej bliskich relacji. W siódmej szkole dołączyła do klubu astronomicznego, mając nadzieję, że tam wszyscy zostawią ją w spokoju. Jednak następuje zmiana, gdy poznaje chłopca, który lśni jak najjaśniejsza z gwiazd – Syriusz. Z usług fizjoterapeuty Minoriego Shigefujiego korzystają zarówno celebryci, jak i członkowie Jakuzy. Jest znany nie tylko ze swoich zdolności, ale również z oszałamiającej urody. Zatem klienci mogą napawać się miłym widokiem podczas wizyty w jego gabinecie. Niektórzy z nich mogą nawet skorzystać ze specjalnego masażu. Mimo iż pod maską sympatycznego i urodziwego mężczyzny Minori skrywa swój lekko sadystyczny charakterek, nikt nie może oprzeć się jego dłonią. Do czasu, aż przeszłość Minoriego zapuka do drzwi jego gabinetu. Toru Igarashi przyjął ciekawą ofertę pracy w placówce opieki nad dziećmi zlokalizowanej w górach. Umowa na 6 miesięcy za 3 miliony jenów. Uradowany chłopak udaje się do swojego nowego miejsca pracy i tymczasowego domu. Ze zdziwieniem zauważa, że placówka zlokalizowana jest na totalnym odludziu. Zewsząd otaczają ją lasy, a on i śliczna Sakurako są tam jedynymi dorosłymi wśród gromady dzieci. Pewnego dnia Toru dokonuje przerażającego odkrycia i uświadamia sobie, że stanął oko w oko z czystym złem, a jego prawdziwa praca właśnie się zaczyna. W miłującym pokój królestwie rodzi się dziecko z dłonią naznaczoną świętym symbolem. Zgodnie z przepowiedniami jest to bohater, który zgładzi wyzwolonego po setkach lat króla demonów. Nadszedł czas na ostateczne starcie pomiędzy dobrem a złem, które nie dochodzi do skutku, ponieważ zło zaspało. Brak ambicji, dezorganizacja i ogólna degrengolada w królestwie potworów nie wróżą sukcesu planom przejęcia władzy nad światem. Potrzebny jest ktoś, kto uporządkuje ten rozgardiaż i wprowadzi armię zła w nowy wiek. Pytanie tylko, czy piekielne zastępy są gotowe na zderzenie z korporacyjną rzeczywistością. Light novel Suzumiya Haruhi po ponad 9 latach długiego wyczekiwania dostaje kolejny tom. 2020 pod względem wracania do starych tytułów jest z pewnością najlepszym rokiem. Wcześniej mieliśmy do czynienia z powrotem chociażby takich tytułów jak Oregairu, ReZero, Mahouki, a teraz jeszcze Suzumiya Haruhi.
NHK poinformował, że Matsuki, autor niezwykle popularnej mangi Act-age, został aresztowany pod zarzutem popełnienia nieprzyzwoitego czynu z uczennicą gimnazjum. Redaktorzy magazynu Shueisha Weekly Shonen Jump ogłosili, że anulowali serializację samej mangi. Matsuki i Usazaki wypuścili mangę aktorską w Weekly Shonen Jump w styczniu 2018 roku. Manga była nominowana do 43. dorocznej nagrody Manga Awards Kodansha w zeszłym roku. Jest to niezwykle smutna informacja dla fanów mangi, jak i samego środowiska mangowego, ale i autorki rysunków, która w tym całym zamieszaniu traci najwięcej, oczywiście poza samymi poszkodowanymi Matsukiego. O samej mandze słyszałem wiele dobrego, także wielka szkoda, że tytuł nie doczeka się zakończenia, ale myślę, że nie było lepszego rozwiązania całej tej sytuacji. Z mojej strony to wszystko, do zobaczenia, cześć.